Jezusieńku mój łeb. Jeszcze w żadnym odcinku takiego kaca nie miałem. Boże drogi, ja naprawdę myślałem, że to był grzaniec góralski, a nie kozie uryny. Nic nie pamiętam, co się działo w zeszłym odcinku, muszę pogadać z Bobomirem. Oj Grzesiu, Grzesiu, a ostrzegałem cię, żebyś nie pił tyle, bo nie będziesz miał siły grać w serialu. Mam to gdzieś, liczy się tylko moje pragnienie, dasz ty mi coś na ból głowy? Ech ty ponury Dżergosławie, to już chyba znak, że czas odstawić alkohol, starość nie radość. Ale ja mam dopiero 19 lat. No właśnie. Dobra, to zanim przyjdzie tu Jaffrey i zacznie zawracać nam dupę questami, to pograjmy w jakiegoś quiza dla zabicia nudów. Dobra, to czytam pierwsze pytanie, co to jest tył okrętu? Dupa. Brawo, Grzesiu. A teraz następne pytanie, co to jest owoc dębu? Szyszka. Kasztan? No niestety Olgierd Grześ ma znowu rację, jak ty to robisz, Menelu. Dobra, kolejne pytanie, czym się zazwyczaj napędza odrzutowce? Węglem. Koksem. Obaj macie rację, dostajecie po jednym punkcie. A teraz proszę wymienić nieloty występujące w Polsce. To wiem, F-16. I jeszcze Iskra. Znowu po jeden punkt dla każdego. A teraz finałowe pytanie, kto odpowie, ten wygrywa cały quiz bez względu na ilość punktów, błahaha. Dobra, co to jest? Postawie pływa i kaczka się nazywa. Dzięcioł? Płaszczka? Dobra, oboje jesteście upośledzeni i przegraliście, jest sprawiedliwy remis. Może byście zajęli się w końcu questami, bo ten film zaczyna być nudny. O co chodzi tym razem? Dżergosławie, wyjdźmy na dziedziniec. Ty, Bobomirze, ze względu na bezpieczeństwo przyszłej głowy państwa tutaj zostaniesz. Nie możemy ryzykować, że się przeziębisz. Błahahahaha, nareszcie się spotykamy. Chciałbym wam przekazać pewną wiadomość. Macie w pie. Ol, błahahahaha. Co to za pomylony bałwan? Dla ciebie, piwochlaczu, jestem najjaśniejszym władcą ciemności, mistrz Czarny Burak. Ty chyba nie chcesz zgłosić pretensji do tronu polskiego? Dlaczego nie? Prawnie ta korona mi się należy, i co z tego, że jestem nieślubnym dzieckiem Cezarego, jego synowie nie żyją, żona odeszła do mamusi, ta korona mi się należy.
Właśnie, że nie. A to dlaczego? Bo ci na głowę nie pasuje. Noż cholera, to dlatego mnie wyrzucili przez okno z pałacu, bo od urodzenia miałem te zajebiste skrzydełka, których nikt nie docenia. A poza tym mamy swojego kandydata. Duchowny nie może być królem, tak jest napisane w konstytucji, a poza tym jego program wyborczy jest do dupy. Chcecie posłuchać mojego? Nie. No to se posłuchacie. Zamierzam założyć w szkołach kółka satanów, do którego już w piekle chodzi mój syn, który właśnie tajnie was rozpracowuje, a poza tym moja sieć knajpek z tajską kuchnią będzie rozleglejsza od wszystkich sieci i instytucji na całym świecie. Ja twojej kuchni nigdy nie lubiłem, zawsze mi się po niej pić chciało. No to chyba dobrze. Ale wody. Dobra, sprawa jest krótka, bo mi się mana kończy, normalnie was zmasakrujemy, was i cały ten zameczek sprowadzony z Legolandu też, żegnajcie ciule. Dżergosz, on nie żartuje, naprawdę może zniszczyć polską kuchnię, Polacy zapomną, jakie są polskie dania, będziemy już na wieki wpieprzać zupki chińskie. Tam akurat zupki chińskie to nasz sztuczny chemiczny polski produkt, ale co teraz? Poczekaj, zaraz wymyślę jakiegoś questa. Czy to F-16? Czy to wróbel? Czy koliber? Nie ku**wa, to smok wawelski. No Jasiu, powiedz, co to był za ptaszek, co poleciał? Bocian? Krakuś, no jesteś nareszcie, gdzie ty się dziadu podziewałeś? Ech, normalnie muszę się pochwalić, bo inaczej wyjdę z siebie. Grzesiu, mam owce. Że przepraszam, że co? Właśnie to, urodziłem, koniec ze sraczką, koniec z chrapaniem tej mędy po nocach, koniec z ciężarem przy lataniu, jestem wolny, rozumiesz, wolny. Nie no to gratuluję, to trzeba oblać. Teraz tylko dorwę tego gnoja dratewkę i mu ognisty ochrzan spuszczę. Najpierw naucz się ziać ogniem. Grzesiu, ta nasza banda się znalazła. Jo jo ziomy, joje harnosia to je moje ciupa ciups. A czy ty je dar lotniczy od Ameryki? A czy ty je z gangu złodziej koziego mleka? A je. On ci ciupaską? Dobra, nie kłóćcie się. Czy jest tu jakiś quest do wykonania? Nudzi mi się, a mam dopiero drugi level. Ty żurant, idź się prześpij, bo się ściemnia. Dobra, ale awansuję, chcę za to 100 punktów doświadczenia. Dobra, idę się prze...
Poszedł się przelecieć. A gdzie wyście się podziewali? A bo obudziliśmy się w zupełnie innym miejscu z tym oto góralem. A, w tej jaskini były yeti i ogólnie byliśmy na kacu. Ano tak to bywa w naszym fachu. A ty wymyśliłeś już tego questa? Jeszcze nie wymyśliłem. To skup się tylko, uważaj, bo możesz się zezrać. O mam, Grzesiu, sprawa wygląda tak, aby Bobo mógł zostać królem, musi zapalić smocze jaracze, czy tam zapałki, już nie pamiętam, a może to zrobić tylko gdy jest z rodu Cezarowiczów czy Cezarewskich, no w każdym razie musi być dzieckiem króla, no ale do tego musi mieć parę artefaktów, a jednym z nich jest ten nasz bryloczek czy amulecik, którego nam podpie. Lili te czarne mędy. Musimy dowiedzieć się, co to za pomylona szatańska sekta, gdzie mają melinę, przepraszam cię bazę, i odzyskać amulecik. Proponuję udać się do Warszawy, gdzie czeka na ciebie mój kontakt, Baurus pseudonim Bałwan, to jego spotkałeś, gdy nieudolnie eskortowaliście Cezarego w pierwszym odcinku. Okej, to pozbieram se drużynę. Kraczek, z racji tego, że Żurand lata albo gdzieś leży na dole, to zanim on wytrzeźwieje, to polecimy do stolicy na tajną szpiegowską misję w celu wyeliminowania sekty szatanów. Jaffrey i Bobomir tutaj zostaną, bo te dziady i tak by się nam do niczego nie przydały. A ja? A właśnie, Dżergosławie, ja czekam na ważną przesyłkę, bo widzisz, nie miał się kto nią zaopiekować, no i wypadałoby, no wiesz. A, no widzisz, Obwis, dla ciebie również mamy bardzo odpowiedzialne zadanie. Ty krzywa dupo, skup się, masz tu całe pole pełne zimowej trawy, paść się nie umierać. Sam se żryj te siano dla krów, a poza tym patrz na swój krzywy ryj i nie wykrzywiaj go jeszcze bardziej, bo i tak jest już dostatecznie krzywy. Jak ten smok mógł z tobą wytrzymać, teraz wiem, dlaczego w normalnym świecie zwierzęta nie mówią. Zamknij krzywy ryj, ty rasistowska świnio. To ty się przymknij, bo na twaróg przerobię. Tu o mnie całuj złama się. No uduszę, normalnie uduszę, sweterek sobie z ciebie zrobię. Przecie ty nie umiesz dziergać, dyndaczu. No co za bezczelna. Ja nie wiem, czy w tym chlewie, czy gdzie tam to kultury nie uczą, chociaż zaraz, może ona mi powie coś, co pozwoliłoby posadzić Dżergosława? Wow, ale hardcore, takich jaj to ja jeszcze nie widziałem.